Jacek Lubart-Krzysica. Czymże jest godność? Czymże jest godność? Czy warta jest życia niepokornego? Z otwartą przyłbicą, gdy nie potrafisz łasić się, ni słodzić, sam stojąc z boku z komentarzem chwili? Czymże jest godność bez żadnych godności, którymi wzajem darzą się pochlebcy, potakiewicze kolejnych okazji, byle mieć spokój, byle żyć wygodnie. Czymże jest godność? Jaką drogą chadza, że tak ją trudno spotkać, patrząc w koło? A może ścieżki przez ciernie wybiera, nie chcąc być lustrem cudzego wyboru? Bo musisz wybrać godność czy godności. Musisz przed sobą postawić pytanie, jak żyć, by przetrwać z sobą. Spoglądając, czy twarz wciąż twarzą, czy tylko spluwaczką.